Dlaczego sukces w biznesie przychodzi do ciebie łatwiej niż kiedykolwiek myślałaś? Jak to się stało, że klienci sami odnajdują twoją ofertę i chcą z tobą pracować? Jak to możliwe, że zarabianie pieniędzy stało się dla ciebie naturalne i lekkie? Jak to możliwe, że sukces pojawia się, gdy wybierasz radość i spokój? Czy to nie wspaniałe, że twoja kariera rozwija się w zgodzie z twoim sercem? Co sprawia, że sukces zawodowy daje ci radość i wolność? Jak możesz z łatwością otwierać się na coraz większe możliwości biznesowe? Ile satysfakcji możesz czerpać z tego, że twoja praca inspiruje innych?